Cześć wszystkim, ja jestem Sou Shibo, a my znajdujemy się na Esport Now 2016 na stanowisku firmy NVIDIA, z którą już od roku współpracuję. Jak wiecie, należę do teamu NVIDIA, gdzie staramy się na streamach w serwisie Twitch pokazywać Wam nowe gry. Szczególnie ja, jak wiecie, nie jestem osobą, która gra w najpopularniejsze tytuły, tylko różne, różne nowości, które pojawiają się na rynku i szczególnie tutaj w takich grach właśnie jak Wiedźmin czy najnowszy Overwatch sprzęt NVIDIA bardzo się przydaje. NVIDIA dość ostro weszła w tą scenę gamingową, skupiła wokół siebie kilka bardzo znanych osób ze sceny YouTube'a, ze sceny Twitcha i razem w Team NVIDIA staramy się streamować, pokazywać Wam najnowsze tytuły, pokazywać Wam wydarzenia e-sportowe. Ostatnio również na moim streamie pojawił się sprzęt VR HTC Vive. Bardzo przypadł wszystkim do gustu, również dzisiaj na Esport Now 2016 ten sprzęt można zobaczyć w działaniu na stanowisku NVIDIA. Jest to na pewno nowość, jest to na pewno przyszłość. Dzięki najnowszym kartom NVIDIA 1070, 1080 na pewno te doświadczenia będą jeszcze bardziej rzeczywiste, jeszcze bardziej realne, a nie takie wirtualne, jak nazwa na to wskazuje. Jeśli nie interesują Was suche fakty, suche teksty w gazetach, to wbijcie czasem na stream Team NVIDIA. Zobaczcie, jak my, gracze, gramy na tym najnowszym sprzęcie, jak to wszystko w rzeczywistości wygląda i sami ocencie. Tymczasem trzymajcie się, cześć!